Tak, bracia i siostry, zanim przejdziemy do modlitwy, ja tylko przekażę prośbę modlitewną i potrzebę. Pierwsze, żeby nie zapomnieć, gorące chrześcijańskie pozdrowienia od brata Piotra Mirończuka. Jest wdzięczny Bogu za wasze modlitwy. Jest już w domu od czwartku. No jeszcze dzisiaj się słabo czuje, nie jest na nabożeństwie, ale mówi, jest, no, stan zdrowia się poprawia. Miał możliwość, <clears throat> przepraszam, miał możliwość tam, gdzie był w szpitalu, być na sali z dwoma osobami i im głosił Ewangelię. Jeden mężczyzna mówi, że poproś, aby się pomodlili za mnie u was tam w zborze. <clears throat> A drugiemu mówi, zaproponowałem, jeżeli tego i ty za ciebie się pomodlę. Mówi tak, mówi, pomódlcie się. Także i Piotr prosi, żeby jeszcze się o niego modlić, aby Pan Bóg dawał swoje błogosławieństwo, aby szybko mógł wrócić do zdrowia. Zanim będziemy się modlić, ja już nic nie będę mówił, ale przeczytam tylko parę fragmentów Bożego Słowa, aby wiara wzbudziła się w naszych sercach. Słowo Boże mówi, że wiara przychodzi przez słuchanie Bożego Słowa. Dzisiaj słyszeliśmy dużo wspaniałego Bożego Słowa. Żeśmy przeżywali, słuchali, potakiwali, tak, dobrze bracia zwiastują. Ale bywa tak, że minie chwila, nawet jutro, chociażby słowo o napełnieniu Duchem Świętym, o szukaniu Boga, o jak brat Zbyszek wspominał, o doświadczeniach. Brat Mirek wspominał o tym, jak Pan Bóg przemawia. A gdy przychodzi sytuacja, przychodzi doświadczenie, o którym jest mowa, jakby nam wszystko wywiało. Słuchamy słowo, potakujemy, amen. Przychodzi trudność, całkiem inaczej zachowujemy się. Jakby nam wywiało. Dlatego trzeba przypominać to Boże Słowo. I przed modlitwą, <clears throat> tak, przeczytam parę fragmentów Bożego Słowa, aby wzbudziło w nas wiarę. Mateusza, 15 rozdział, od 21 po 31 werset. I wyszedłszy stamtąd, udał się Jezus w okolice Tyru i Sydonu. I oto niewiasta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała mówiąc: zmiłuj się nade mną, Panie, synu Dawida, córka moja jest okrutnie dręczona przez demona. On zaś nie odpowiedział jej ani słowa i przystąpiwszy uczniowie jego, prosili go mówiąc: odpraw ją, gdyż woła za nami. On odpowiadając rzekł: jestem posłany tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. Lecz ona przyszła, złożyła mu pokłon i rzekła: Panie, pomóż mi. On odpowiadając rzekł: niedobrze zbrać chleb dzieci i rzucać szczeniętom.
Ona zaś rzekła: tak, Panie, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu panów ich. Wtedy Jezus, odpowiadając, rzekł do niej: niewiasto, wielka jest wiara twoja, niech ci się stanie jak chcesz. I uleczona została jej córka od tej godziny. A gdy Jezus stamtąd odszedł, przyszedł nad Morze Galilejskie, wszedł na górę i usiadł tam. I przyszło do niego mnóstwo ludu, mając ze sobą chromych, kalekich, ślepych, niemych oraz wielu innych, i kładli u nóg jego, a on ich uzdrowił. Tak iż się lud zdumiewał, widząc, że niemi mówią, kalecy odzyskują zdrowie, chromi chodzą, ślepi widzą i wielbili Boga Izraela. Jan, 14 rozdział, Ewangelia Jana, 12 werset. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ten także dokonywać będzie uczynków, które ja czynię i większe nad te czynić będzie, bo ja idę do Ojca. Dzieje apostolskie, 5 rozdział, 12, 16 werset. A przez ręce apostołów działo się wśród ludu wiele znaków i cudów. I zgromadzili się wszyscy jednomyślnie w przedsionku Salomonowym. Z postronnych jednak nikt nie ośmielał się do nich przyłączyć, a lud miał ich w wielkim poważaniu. Przybywało też coraz więcej wierzących w Pana, mnóstwo mężczyzn i kobiet, tak iż nawet na ulicę wynoszono chorych i kładziono na noszach i łożach, aby przynajmniej cień przechodzącego Piotra mógł paść na któregoś z nich. Również z okolicznych miast Jerozolimy schodziło się wielu, przynosząc chorych i dręczonych przez duchy nieczyste. I wszyscy oni zostali uzdrowieni. Dzieje apostolskie, 19 rozdział, 11, 12 werset. Niezwykłe też cuda czynił Bóg przez ręce Pawła, tak iż nawet chustki lub przepaski, które dotknęły skóry jego, zanoszono do chorych i ustępowały od nich choroby, a złe duchy wychodziły. I Galacjan, 3 rozdział i 5 werset. Czy ten, który daje wam ducha i dokonuje wśród was cudów, czyni to na podstawie uczynków zakonu, czy na podstawie słuchania z wiarą? I słuchając Bożego Słowa, słuchając to, co Jezus dokonywał, co dokonywali później apostołowie, co później, kiedy przez wiarą przyjęli Ewangelię, Oglądali wiele cudów przez wiarę w Jezusa ci w zborze w Galacji, tak i dzisiaj przyjdziemy z modlitwą, z Bożą wiarą. Pan się nie zmienia. Dla jednych to jest tylko historia. Dla nas jest to realność. Bóg się nie zmienia. Bóg jest ten sam. Bóg ma taką samą moc, jak miał, kiedy chodził po ziemi 2000 lat temu. Jezus ma tą samą moc dzisiaj. Przez wiarę. Jezus ma tą samą moc dzisiaj przez wiarę. Niech Duch Pański, o którym było na początku wspominane już, dokonuje przez wiarę wiele cudów w naszym życiu i niech da odpowiedzi na nasze modlitwy. Przez to, że Bóg jest żywy, to nie są tylko słowa. To jest realność, to jest fakt. Świadectwo siostry Wiery dzisiaj złożone. Możemy doświadczyć tego wszyscy. Bóg jest realny. Bóg jest realny. I On działa też przez znaki, przez cuda, przez uzdrowienia. Niech dzisiaj staniemy w modlitwie, będziemy modlić się o tych ludzi, będziemy modlić się o Piotra, będziemy modlić się o prośby, które macie. Módlmy się z wiarą. Módlmy się z wiarą. Jezus się nie zmienił. Bóg się nie zmienił. Duch Święty się nie zmienił. On jest taki sam, abyśmy przez wiarę oglądali dzieła Boże. Amen.